Czołem narodzie. Dziś w moim codziennym stroju sprzed lat. Tylko że z erką, gdyż chcąc nie chcąc jestem już porucznikiem rezerwy. Strój ten przywdziałem dlatego, że chciałem porozmawiać z wami o wojnie. O wojnie w naszych umysłach, w naszych duszach, o wojnie informacyjnej, przestrzeni, która nas otacza, ale i o tej regularnej, konwencjonalnej, bratobójczej, słowiańskiej, w którą po raz kolejny w historii próbuje się nas wkręcić. Dziś premier Tusk grzmi: to nasza wojna, a minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz zachodzi w głowę i mówi, co jeszcze musi się wydarzyć, żeby ludzie zrozumieli, że jesteśmy w czasie regularnej wojny. Otóż, panie Kosiniak-Kamysz, na szczęście ludzie w końcu rozumieją, że rzeczywiście jesteśmy na regularnej wojnie, ale z wami, z politykami, elitami. I premier Tusk również ma rację. To wasza wojna. Wasza. Polityków, oficjeli, elit przeciwko zwykłym ludziom. Ale my to już widzimy. Rodacy, Polacy, patrioci, chrześcijanie, Słowianie. Mamy piękny kraj, piękną ojczyznę, ziemię skrywające złoża warte biliony dolarów. To właśnie o to toczy się gra. Jesteśmy ludem rdzennym, który jest wielkim wrzodem na dupie tych wszystkich, którzy chcieliby położyć łapska na tych wielkich bogactwach. To właśnie dlatego z tak wielkim uporem próbuje się nas stąd wykurzyć. Niezależnie czy poprzez maszynkę do mielenia mięsa na froncie, czy poprzez jakąś rychłą ewakuację, czy poprzez wykup, zadłużenie i przejęcie naszych ziem w białych rękawiczkach w majestacie prawa, tak jak to się teraz dzieje na terenach e, popowodziowych, gdzie Wody Polskie, spółka z nazwy tylko Polska, próbuje nabywać ziemię od ludzi, których poprzez swoje zaniedbania, poprzez niespuszczenie wody w zbiornikach retencyjnych zalało. Czy to nie dziwne, że polskojęzyczny zarząd, który jeszcze niedawno w imię bezpieczeństwa kazał ci siedzieć w domu, szczepić się niesprawdzonym preparatem, dziś zaleca ci spakować plecak ucieczkowy i być gotowym do ewakuacji?
Czy doświadczenia ostatnich lat nie wystarczą, żeby robić dokładnie odwrotnie niż to, co mówią ci ludzie? Wielu z Was zachodzi w głowę, jak to możliwe, że ludzie, którzy powinni reprezentować interes narodu, robią teraz takie pomyłki, robią takie błędy. Otóż to nie są żadne pomyłki. Jeżeli podpisałeś pakt z diabłem, podpisałeś cyrograf, to nie masz odwrotu. Jeżeli są na ciebie haki w postaci handlu dziećmi, satanizmu, pedofilii, defraudacji majątku całego narodu, to musisz iść w zaparte. Po pierwsze dlatego, że diabeł nie odpuści ci twojej umowy, a po drugie dlatego, że gdy dojdzie do wielkiego przebudzenia, to będziesz ścigany przez ludzi w najdalszych zakątkach tego świata. Nie dziw się również, że pojawiają się wydarzenia na pierwszy rzut oka ciężkie do rozczytania. Jesteśmy w epoce wojny informacyjnej, fałszywych flag, operacji psychologicznych. Reżyserowie są ciągle ci sami, aktorzy również. Jednak żaden spektakl nie może istnieć bez publiczności. Spektakl pod tytułem Pandemia nie mógłby istnieć bez nas, bez zwykłych ludzi, bez lekarzy, bez mundurowych, bez dziennikarzy, bez nauczycieli. To samo tyczy się spektaklu pod tytułem Wojna. Bez nas, bez zwykłych ludzi, żadnej wojny nie będzie. Wielu ludzi teraz zachodzi w głowę, co się dzieje, próbuje odczytywać ruchy graczy, wielkich graczy na szachownicy, zapominając jednocześnie, że siedzi pod stołem. Wiele z operacji, które się teraz zadziewają, są po to, aby wybudzić tych jeszcze rokujących. Ale jeżeli ty już nie potrzebujesz utwierdzać się w przekonaniu, to wiedz, że nadchodzi czas działania. Zwróć też uwagę, że zazwyczaj pokazywane są tylko dwa scenariusze. Ten czarny, czyli globalna kontrola, cyfrowe I D, kataklizmy, wojny, depopulacja, pandemie. I drugi, ten biały, czyli wielkie przebudzenie, osuszenie bagna, aresztowania globalistów, satanistów, pedofilii, Nesara Gesara, czyli fundusze dla wszystkich. Ale nie zapominajmy, że pomiędzy czarnym a białym jest jeszcze cała paleta odcieni szarości. A więc strategia wojenna, jaką chcę Ci zaproponować, to jest nic ponad to, Co mówię od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli odkąd powołaliśmy inicjatywę Braterstwa Ludzi Wolnych. Strategia ta sprawdzi się niezależnie, czy realizuje się czarny, biały, czy może któryś z szarych scenariuszy. Zakłada ona po pierwsze zmianę obiegu energii w systemie, czyli przekierowanie swojego czasu, uwagi, pieniędzy do, z piramidy globalnej do swoich sieci, przyłożenie uwagi do tworzenia relacji zdecentralizowanych, rozproszonych społeczności lokalnych, które w ramach swoich działań, w ramach swoich znajomości, w ramach swoich sieci zbudują niezależność w obszarze zdrowia, żywności, finansów, łączności, edukacji, transportu i energetyki. Możesz zobaczyć to, o czym mówię, w formie mapy myśli na stronie braterstwa kropka p l. Przede wszystkim należy jednak nie pójść na wojnę. Przywołuję cytat Carla Sandburga. Pewnego dnia ogłoszą wojnę, lecz nikt nie przyjdzie. I to najlepsza strategia wojenna dla Polaków, aby przetrwać, aby zachować nasze ziemię w naszych rękach. Nie tak jak w mokrym śnie papcia Szwaba, czyli nie będziesz miał niczego i będziesz szczęśliwy, ale będziesz miał wszystko, czego potrzebujesz i będziesz szczęśliwy. Po więcej zapraszam Cię na moje media społecznościowe do wyszukania moich wywiadów, wykładów, gdzie szerzej te strategie opisuję. Możesz też zajrzeć na mój sklep w w w kropka ideowo kropka com. Tam znajdziesz przewodniki idei braterskiej na rok nadchodzący, jak i na rok obecny, gdzie te strategie omawiam i przedstawiam. A także, jeżeli chcesz iść dalej, zapraszam Cię na warsztaty, które prowadzę ósmy dziesiąty listopad, warsztaty z planowania, zarządzania sobą w czasie, budowania relacji, pracy z nawykami i nałogami, gdyż uważam te umiejętności za kluczowe, jeżeli chodzi o tworzenie swojej wymarzonej rzeczywistości w warunkach, jakie są, jakie mamy, bez czekania na białe kapelusze, czarne kapelusze, zbawców, guru, proroków, jasnowidzów. Wszystko jest w Twoich rękach.
Dlatego trzymajmy się razem, działajmy razem, a podżegacze wojenni i politycy wraz z rodzinami pierwsi na front. Pozdrawiam.